No dawaj.
Masz, słuchaj. Ja!
Nie, no kurwa.
Złamiesz!
Opierdolił cię.
Ja się tak nie utrzymam.
No weź, no dawaj.
Oni, zobacz jak kurwa, kto to jest.
O, kochanie,
No ale nogi tak
Właśnie.
jesteśmy na tym sami.
masz, nogi tak masz, a trzymasz się o
Jak?
Za tył mnie trzymasz.
tak za dziewczyny.
No kurwa, ja tu stoję.
Nie tak, kurwa.
Ja też.
Nie no, z nim się nie da. Andrzej, wiesz, o
Kurwa,
Ej, weź to!
co nam chodzi?
za dupę mnie łapie.
Kolega zaraz się położy w choince, prawda?
Wiesz, o co nam chodzi, kurwa.
Kolega się zaraz położy pod choinką.
No dajesz, no próbuj.
No, no, ej, bo skończę pod choinką, przyznam.
Daj, no, nogi masz tak, masz na nich nogi
No.
Ej, bo mi się kurwa...
położyć i, na, i trzymasz się dziewczyn.
A!
Ja.
Ale tak.
O tak, o, dokładnie tak.
O, dobra.
O, bingo!
To mi się kurwa rozpina.
O, o, i dawaj drugą nogę.
Przecież ja się tak nie utrzymam.
Nie, nie!
Dajesz, dajesz, chociaż spróbuj.
No dawaj, dawaj, no wskakuj, chłopie.
Jest, jedziemy.
O!
Dawaj łapkę.
Jedziemy! Every day I shuffling! Ty, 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 ty.
Ej, moja...
When I came first to Poland and I see people partying, I thought to myself,
O nie!
Dosłownie.
what the fuck?
What the fuck? Ej, dobra, teraz jedziesz taczką, ja też chcę pojeździć.
Czemu się tak rozeszli?
Ej, styknie?
No, bo się rozeszliśmy.
Ej, dobra,